Ogłaszaliśmy wyniki naboru na Polski Ład dla samorządów. Cieszyliśmy się z ogromnych środków, które popłynęły do prawie każdej gminy i powiatu naszego województwa. Jesteśmy świadkami już podpisywania umowy z pierwszej edycji Polskiego Ładu, tak jak chociażby w gminie Ćmielów w minionym tygodniu podpisywała pani burmistrz umowę na rewitalizację pięknego rynku właśnie w Ćmielowie, na remont boisk. Nie tak dawno byłam uczestnikiem podpisania umowy na tak bardzo potrzebną kanalizację w gminie Skarżysko-Kościelna. Oczekujemy na kolejne umowy z drugiej edycji. Pomagamy samorządom w przezwyciężeniu tych trudności finansowych, które dziś obserwujemy. A dziś jesteśmy świadkami kolejnych dobrych wiadomości płynących do naszych gmin, tych gmin, w których dawno temu były PGR-y i przez wiele lat były to zaniedbane miejsca. Ja bardzo cieszę się, że takie wiadomości budzą uśmiech u samorządów. Wspomnę moją rozmowę z panią sekretarz gminy Sędziszów, której wczoraj informowałam też osobiście, żeby tu przybyła, bo będą dobre wiadomości. 2 miliony złotych na oświetlenie gminy to bardzo dużo. I kiedy pani burmistrz powiedziała, tak bardzo potrzebne nam są dobre wiadomości po tych trudnych wydarzeniach, które miały ostatnio miejsce, to naprawdę radość, że się pracuje, że pomaga i że te radości dla mieszkańców płyną. Cieszę się również z tego, że gmina Zawichost otrzymała środki finansowe na dwa zadania, i świetlicę, i drogę. To bardzo ważne zadania i wiem, jak one cieszą mieszkańców, bo tam byłam świadkiem też informowania mieszkańców o środkach finansowych w poprzedniej edycji. Tu pan wójt Łoniowa, który do nas przybył, wiele kilometrów pokonał, pukając do mojego biura poselskiego i mówiąc o tym, jak ważne są to 3 miliony złotych na centrum edukacyjne. I cieszę się, że te marzenia możemy spełniać. Mam nadzieję tylko, że te środki finansowe wystarczą na to, aby te marzenia mieszkańców, radnych spełniać. W gminie Pawłów ośrodek zdrowia, do której już wcześniej też środki były pozyskane, a dzisiaj może być jeszcze ulepszony, wszelkie bariery architektoniczne, które są dla niepełnosprawnych, one znikną.
Powiem jeszcze o jednej. Pani minister tu wymieniła tak wiele tych zadań, więc ja nie będę powtarzała. Łagów, Bodzentyn, Związek Gmin Gór Świętokrzyskich. Ja zawsze cieszę się z tego, że właśnie ten prężnie działający związek otrzymuje środki. Ale dziś, szanowni państwo, powiem, że gmina Bodzentyn, która jeszcze wczoraj nie wiadomo było, czy otrzyma środki, dziś 2 miliony złotych na budowę, rozbudowę szkoły w Sarach, Starej Wsi, te środki otrzymuje. Dlatego bardzo serdecznie gratuluję i jak widać, ta współpraca przynosi efekty. Zapraszamy do kolejnych rozmów z nami, do tego, aby te środki płynęły do naszych gmin, powiatów. Jeśli chodzi o powiaty, to ja cieszę się z tego, że powiat starachowicki otrzymuje co prawda 1 milion złotych, można powiedzieć, niewielka kwota w stosunku do tych pozostałych, ale są to bardzo ważne środki, które pozwolą na remont, wybudowanie może nowej siedziby zakładu dróg w powiecie. Pamiętam rozmowę z panem dyrektorem Andrzejem Klimczakiem, który mówił, jak bardzo jest to potrzebne, biorąc pod uwagę, że tak wiele zadań na terenie powiatu jest realizowanych, to jest bardzo ważne zadanie. Powiat sandomierski również pozyskuje środki. W Opatowie wiele gmin. Dziś rano rozmawiałam z wójtem, nie wiem czy jest dzisiaj, bo nie zauważyłam, z wójtem Waśniowa. O, jest, właśnie, jest pan wójt, który mówi tak, jadę po środki finansowe, które otrzymuję. Jednocześnie próbowaliśmy rozwiązać problem z poprzednią edycją i wiem, szanowni państwo, że pan premier Mateusz Morawiecki razem ze swoim rządem zdaje sobie sprawę z tego, jaka teraz jest trudna sytuacja finansowa i przygotowuje rozwiązanie, które pomoże gminom w tym, aby środki pozyskane, tak jak na przykład gmina Waśniów w poprzedniej edycji 5 milionów złotych, przetarg, który został ogłoszony, daje kwotę 12 milionów złotych, a więc tak naprawdę ten przetarg trzeba ponownie ogłosić. Ale na pewno jakieś rozwiązanie zostanie wypracowane. Dziś pan premier zapewnił mnie o tym, że te rozwiązania będą przygotowane tak, aby te środki finansowe mogły być wykorzystane maksymalnie dobrze dla naszych samorządów. Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie gratuluję wszystkim gminom i powiatom, Związkowi Gór Świętokrzyskich, bo to jako jedyny związek wystąpił o te środki, tego pozyskania tych środków i życzę, aby realizacja tych zadań była bezproblemowa i abyśmy mogli wszyscy spotykać się najpierw na podpisywaniu umów, a później na odbiorze tych ważnych dla mieszkańców zadań. Dziękuję.